Co łączy bliznę w kształcie błyskawicy, dzieciństwo rodem z raportu Rzecznika Praw Dziecka i patologiczną potrzebę ciągłego ratowania innych? Wszystko to dotyczy najsłynniejszego czarodzieja naszych czasów, a mianowicie Harry Potter.
Harry Potter.
Chłopiec, który przeżył. Wybraniec mający moc zgładzenia tego, którego imienia nie wolno wymawiać, zwycięzca turnieju trójmagicznego i przywódca Gwardii Dumbledore'a. I trzeba przyznać, że jest to całkiem imponujące C V jak na osobę, która w Stanach nie mogłaby kupić sobie nawet piwoszka.
Jeszcze jak?
Fabuła tej ikonicznej historii sama jednak prowokuje do zadania kilku pytań. I to wiecie, takich pytań typu, które same dosłownie cisną się na usta po usłyszeniu o doświadczeniach Harry'ego, jak chociażby to, czy tak wiele trudnych i traumatycznych doświadczeń nie odcisnęło piętna na jego psychice, czy bycie sławnym jedenastolatkiem nie wiązało się z żadnymi obciążeniami. A jeśli tak, to jakie mechanizmy obronne mogły kryć się tutaj pod tą jego bujną, rozczochraną czupryną? Witajcie na kanale Labubuloszka. Ja jestem Ewa i dziś wspólnie odpowiemy sobie na te oraz kilka innych intrygujących pytań. Dlatego rozsiądźcie się wygodnie, przygotujcie sobie jakiś dobry eliksir do popijania, bo w dzisiejszym filmie będzie magicznie.
Magic.
A że wyjątkowy temat zasługuje na wyjątkowo odświętny strój, pora przywdziać adekwatne szaty wyjściowe. Dobra, tiaro przydziału, przydziałuj.
Trudne, bardzo trudne. Mnóstwo odwagi, to jasne. Umysł też dość tęgi i talent. Niech będzie Slytherin!
Żaden czarownik na tym źle nie wyszedł, że skończył w Slytherin.
No dobra, skoro już wszyscy jesteśmy zwarci i gotowi, to możemy ruszać dalej.
Uroczyście przysięgam, że knuję coś niedobrego.
Może zacznijmy sobie od takiego szybkiego ustalenia, kim tak w zasadzie jest ten nasz słynny chłopiec, który przeżył. Zakładam, że osób niewtajemniczonych w to potterowe uniwersum zebrało się po tej drugiej stronie internetów raczej niewielu. W końcu postacie z tego magicznego świata stały się równie ikoniczne, a może nawet i bardziej, niż wielu bohaterów naszej mugolskiej codzienności.
Who's on this candle?
Dumbledore.
Are you sure?
Yeah.
Nie zmienia to jednak faktu, że jednak to istnieje ten malutki cień szansy, że wśród nas znajduje się ktoś, kto nie do końca kojarzy, kim tak w zasadzie dokładnie ten nasz cały Harry Potter jest. Więc specjalnie dla tych loszek i loszków szybkie przedstawienie postaci. Harry Potter urodził się trzydziestego pierwszego lipca dziewięćset osiemdziesiątego roku jako syn Jamesa i Lily Potterów, czyli dwójki młodych czarodziejów należących do tak zwanego zakonu Feniksa, którzy wraz z innymi magicznymi walczyli z Voldemortem, czyli najbardziej niebezpiecznym czarnoksiężnikiem swoich czasów. I tak dobrze kojarzycie, to był ten łysy ziomek bez nosa. Kiedy Harry był jeszcze niemowlakiem, nasz drogi Wlodi usłyszał przepowiednię, która zwiastowała jego własny koniec. I być może zapytacie, co z całą tą przepowiednią miał wspólnego nasz baby Harry.
No cóż, nasz ego top Vlodi stwierdził i w typowym dla siebie stylu uznał, że skoro to właśnie Harry jest tym dzieckiem, które prawdopodobnie będzie dysponowało tą mocą pokonania tego słynnego czarnego pana, w końcu data urodzenia się zgadzała, no to stwierdził nasz Vlodi, że tak prewencyjnie dobrze byłoby gówniaka unicestwić, zanim chłopak zdąży dorosnąć i stanie się faktycznie tym realnym zagrożeniem. Spragniony wiecznej chwały Vlodi zatem odnalazł dom naszej magicznej rodziny, zabił rodziców chłopca, najpierw ojca, który próbował Vlodiego powstrzymać, a później jego matkę. No i jak wiadomo, nie wszystko poszło e, zgodnie z planem Voldemorta, bo matka Harry'ego, czyli Lily, dosłownie poświęciła swoje życie, żeby uratować swojego synka. Tym samym stworzyła coś, czego Voldemort absolutnie nie przewidział, a mianowicie taką magiczną tarczę miłości, która odbiła to mordercze zaklęcie i rykoszetem walnęła w samego zainteresowanego. I jakby to gamerzy powiedzieli, no Vlodi stracił dość sporo many, a Harry Potter przeżył. W celu zapewnienia mu bezpieczeństwa ówczesna szycha w świecie czarodziejów
Albus Dumbledore.
oddał Harry'ego pod opiekę mugolskiej rodziny jego ciotki, która była siostrą zmarłej Lili, czyli do państwa Dursleyów. Do państwa Dursleyów, którzy do, delikatnie mówiąc, poza zapewnieniem Harry'emu takiej, wiecie, podstawowej szansy na przeżycie, absolutnie nie traktowali tego osieroconego chłopca w żaden wspierający sposób. Przemoc emocjonalna, przemoc fizyczna, deprywacja podstawowych potrzeb. No po prostu całe kombo, nie? Gdyby opieka społeczna tam wparowała, nasz młody czarodziej byłby eksmitowany spod dachu ciotki Petunii w trybie ekspresowym. Wszystko jednak zmieniło się w dniu jego jedenastych urodzin, kiedy dowiedział się, że jest czarodziejem, tak jak jego rodzice, a co Dursleyowie przez lata desperacko próbowali przed nim ukryć. I w ten oto hehe magiczny sposób nasz drogi Harry Potter rozpoczął naukę w Hogwarcie Szkoły Magii i Czarodziejstwa, gdzie zamiast odetchnąć z ulgą, ciągle pakował się w nowe tarapaty. Zanim jednak skupimy się na tych dalszych hogwartowych losach naszego głównego bohatera, chciałabym na chwilę pochylić się z wami nad jego dzieciństwem. Na pewno będziecie kojarzyć to powiedzenie.
Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci.
I o mój Boże, to jest tak bardzo prawda, bo z takiego psychologicznego punktu widzenia ten okres dzieciństwa jest turbo istotny. Jest turbo istotny, bo to właśnie wtedy, nazwijmy to tak, kształtują się fundamenty naszej psychiki. Oznacza to mniej więcej tyle, że te nasze wczesne doświadczenia, zarówno te dobre, jak i te Nieco trudniejsze, tworzą nam tam z tyłu głowy takie podstawowe wzorce, na podstawie których my uczymy się, na jakich zasadach działa świat. Wiecie, jak wyglądają relacje, na co trzeba uważać, przed czym trzeba się chronić. I to właśnie w tym takim naszym skorupkowym okresie my budujemy poczucie własnej wartości, rozwijamy tak zwany nasz styl przywiązania, czyli sposób, w jaki wchodzimy w relacje z innymi ludźmi. A skoro nasz mózg w tym szczególnym czasie wyjątkowo intensywnie się rozwija, to stresy, zaniedbania i jakieś traumy mogą po prostu na długie lata ten rozwój zaburzyć. No i tu pojawia się, moje drogie lożki i lożkowie, pytanie, jak to trudne dzieciństwo mogło ukształtować tego naszego głównego bohatera?
Nie wiem, choć się domyślam.
Na potrzeby naszej dzisiejszej pogadanki przy internetowej herbatce będziemy bazować na fabule filmu i to właśnie w nich poszukamy tych namacalnych śladów tego wspomnianego trudnego dzieciństwa i ewentualnych skutków tego dzieciństwa u naszego wybrańca. A skoro już o herbatce mowa, to w tym miesiącu światło dzienne ujrzała nowa, limitowana seria letnich herboszek, które możecie dorwać w zestawie ze złotomyślnikiem, czyli moim workbookiem wspierającym dbanie o dobrostan psychiczny. W środku znajdziecie zarówno teoretyczną wiedzę psychologiczną, jak i dedykowane ćwiczenia do poszczególnych rozdziałów, a także wspierające cytaty, które można sobie na przykład wyciąć i powiesić, czy to przy lustrze, czy to przy biurku, wiecie, żeby ich przekaz mógł wsiąknąć nam tu w serducho, albo wrzucić na Insta. Pozdrawiam wszystkich, którzy już zdążyli to zrobić. Naukowo sprawdzone tipy wspierające budowanie nowych nawyków, praca z emocjami, kompleksami, poczuciem winy, wstydem, pierwsza pomoc dla głowy i wiele, wiele, wiele więcej. A że konkurs pod poprzednim filmem, w którym do zgarnięcia był jeden właśnie z takich workbooków z moją dedykacją, cieszył się tak sporym zainteresowaniem, no to pomyślałam.
Ja chcę jeszcze raz!
Nie, nie!
Zatem, kochani, trzymając się naszych dzisiejszych magicznych klimatów, żeby zgarnąć tego workbooka z moją dedykacją, wystarczy wymyśleć zaklęcie wspierające nasze zdrowie psychiczne, wyjaśnić, na co ma działać i podzielić się nim w komentarzu pod tym filmem. Wiecie, coś w stylu Arresto overthinkulum! I to mogłoby być na przykład zaklęcie, które pomaga wyciszyć nam ten natłok naszych myśli w głowie, zatrzymać tą spiralkę overthinkingu i dać sobie taką magiczną chwilę mentalnego wytchnienia. Ale kochani, ważna sprawa, zaklęcie musi działać, ok? A ja wybiorę jedno z nich i wyślę zwycięzcy sowę z tym workbookiem. No dobra, ale wracając do tematu dzisiejszego filmu. Gdyby nasz Harry Potter po zakończeniu edukacji w Hogwarcie postanowił się przebranżowić i został stereotypowym coachem, to jego pierwszy e-book prawdopodobnie nosiłby tytuł Jak z komórki pod schodami trafić na okładkę proroka codziennego. A na swoich wykładach za miliony monet zapewne opowiadałby o tym, jak trudne i okrutne były jego pierwsze lata życia. Tą różnicą, że w przeciwieństwie do sporej grupy stereotypowych coachów, nasz Harry Potter wyjątkowo mówiłby prawdę i nie byłaby to jedynie trudna historia wymyślona na potrzeby marketingowe. Bo w istocie jego dzieciństwo mogłoby przyprawić rzecznika praw dziecka o ból głowy. Pod dachem wujostwa naszego Pottera panowały bowiem naprawdę chore zasady, a przemoc fizyczna była wobec małego Harry'ego na porządku dziennym. Jedną z tych najbardziej sugestywnych scen, które to obrazują, jest ta po powrocie do domu z zoo. Wtedy bowiem jeszcze nasz, no, nieświadomy swoich magicznych zdolności Harry, niechcący zniknął szybę, przy okazji zamykając swojego złośliwego kuzyna w terrarium z wężami.
Co to było?
Daję słowo, nie wiem! Najpierw szybę widziałem, a potem zniknęła jak zaczarowana.
Myślę, że warto w tym kontekście wspomnieć również o, nazwijmy to tak, złotych myślach siostry wuja Vernona, ciotki Marge, która wręcz z dumą na ustach opowiadała o karach cielesnych jako o skutecznej i niedocenianej metodzie wychowawczej.
A używają tam rózgi, chłopcze?
Jasne, ja to obrywam przez cały czas.
To świetnie, bo nie mogę słuchać tego całego bzdurnego gadania o szkodliwości bicia.
I to pozwala przypuszczać, że właśnie w tym domu wujostwa Harry'ego, no niestety, niestety, panowały podobne zasady również wobec naszego głównego bohatera. I że te kary fizyczne nie były tam wyjątkiem, lecz regularnie praktykowaną metodą wychowawczą. Ale myślę, że warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden istotny aspekt w tym kontekście, a mianowicie to, jak te wzorce przemocy powielał wobec Harry'ego również jego kuzyn Dudley. Nie od dziś wiadomo, że dzieci uczą się przede wszystkim poprzez obserwację dorosłych. I skoro rodzice naszego dudziaczka regularnie stosowali wobec Harry'ego tą przemoc, i to zarówno fizyczną, jak i emocjonalną, no to nasz Dudley również czuł, że ma po prostu prawo traktować kuzyna w podobny sposób. Co więcej, w jednej ze scen możemy zaobserwować, jak nasz słodki dudziaczek narusza cielesność Harry'ego na oczach swoich rodziców, którzy nie tylko go nie powstrzymują ani nie karcą, ale w żaden sposób w ogóle na to nie reagują.
A co ty kogo obchodzisz?
Chyba należy nam się wdzięczność.
A taka milcząca aprobata ze strony dorosłych w tym kontekście to jeden z najbardziej szkodliwych sygnałów, jakie dziecko może otrzymać. Takie przemocowe zachowanie zostawione bez żadnej reakcji, albo co gorsza jeszcze usprawiedliwiane, mają ogromny potencjał do tego, żeby być powtarzane i powielane w przyszłości. W psychologii mówi się o czymś takim jak wzmacnianie zachowania, czyli o tym, że każde nasze działanie, które przynosi jakąś formę nagrody dla nas, czyli w tym przypadku akceptacja albo aprobaty rodziców, i to wiecie, nawet taką niewyrażoną wprost, no to ma większe szanse, żeby się powtórzyć. I właśnie takiego mechanizmu mogliśmy być świadkami w scenie, w której Dudley przemocowo potraktował młodszego i słabszego od siebie chłopca. Już nie jako gówniak, ale jako jurny byczek.
Sprałeś dziesięciolatka. Bo sobie zasłużył.
No. Pięciu na jednego. Dostaniesz medal.
Ale jeżeli chodzi o Harry'ego, to ta przemoc wobec niego nie ograniczała się wyłącznie do cielesności. Dursleyowskie metody wychowawcze bowiem specjalizowały się także, czy to w deprywacji podstawowych potrzeb naszego głównego bohatera. Harry był wielokrotnie zamykany, czy to w komórce pod schodami, czy to w pokoju na piętrze, od zewnątrz, na klucz, z kratami w oknach.
Nigdy nie wrócisz do tej szkoły. Nigdy nie zobaczysz swoich stukniętych koleżków. Nigdy!
I tu nawet nie ma co za bardzo wijać w bawełnę, no pani ciotka i pan wuj dosłownie więzili dziecko. Ale co za tym idzie? Skoro nasz Harry był zamykany na noc, gdy wszyscy spali i na pewno nie byli na jakiekolwiek jego zawołanie, prawdopodobnie nie zawsze on miał również możliwość czy to skorzystania z toalety w nocy, kiedy tego potrzebował, czy choćby pójścia po szklankę wody, gdyby złapało go w nocy pragnienie. Ale wujostwo roku nie dbało również o jego wygląd zewnętrzny, ani jego komfort. Chłopak chodził w zniszczonych i, co najważniejsze, za dużych ubraniach po swoim kuzynie, połamanych i posklejanych taśmą okularach. Wujostwo Harry'ego wyspecjalizowało się również w metodzie wychowawczej, jaką jest zastraszanie.
Jeden głupi wyskok. Tylko jeden. A nie dostaniesz jedzenia przez tydzień.
Już nie wspominając w ogóle o tej oburzającej skłonności do niesprawiedliwego traktowania Harry'ego i jego kuzyna. Wystarczy przypomnieć sobie wręcz groteskowy wątek urodzin chłopców, kiedy to Dudley obsypywany jest dosłownie górą prezentu.
Prawda, że wspaniałe? Są policzone?
Naturalnie, aż trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć! W zeszłym roku było trzydzieści siedem!
No tak, ale niektóre z tych są znacznie okazalsze.
Co z tego? Mam to w nosie!
A Harry rysuje sobie torcik palcem na piachu, bo wszyscy jego urodziny w tej rodzinie mają w dupie.
Pora na życzenie.
Mocna jest też scena, w której widać, że nasz dudziaczek kima sobie wygodnie na kanapie, a Harry dosłownie leży na twardym betonie. No dobra, ale teraz będzie pytanie za sto punktów. Jak taka przemoc fizyczna i psychiczna oraz chroniczne zaniedbanie może wpłynąć na zdrowie psychiczne dorastającego chłopca? Odpowiedź jest prosta w chuj, bo kiedy dziecko dorasta w środowisku, w którym brakuje mu poczucia bezpieczeństwa, ciepła, opieki czy elementarnego szacunku, jego psychika zaczyna uczyć się, że światem rządzą bardzo zniekształcone reguły gry. I co to może oznaczać w praktyce? Po pierwsze, zaburzone poczucie własnej wartości. Jeżeli twoi opiekunowie próbują stale utwierdzić cię w przekonaniu, że jesteś nic nie wart, że jesteś ciężarem, że zasługujesz na wszystko, co najgorsze, pojawia się ryzyko, że w końcu ty samemu zaczniesz w to wierzyć. Widzicie, bo dziecko nigdy nie będzie myślało kategoriami typu
O, O, moi opiekunowie są tacy okrutni i niesprawiedliwi.
No nie, dziecko raczej pomyśli:
Kurde, no faktycznie musi być coś ze mną chyba nie tak.
Jeżeli chodzi o naszego Harry Potter, to w serii filmów wielokrotnie mogliśmy być świadkami sytuacji, w których podważał on swoją wartość, a jego wypowiedzi bardzo często zdradzały czy to niską samoocenę, poczucie bycia niewystarczającym lub niegodnym uwagi. Bardzo dobrze widać to chociażby w scenie, w której Hagrid mówi mu po raz pierwszy, że jest utalentowanym od dziecka czarodziejem.
Jesteś czarodziejem. I to diabelnie dobrym, choć trzeba cię podszkolić.
Nie, pan się pomylił. Jestem tylko Harry. Y, tylko Harry.
No przecież on nie może być zarąbistym czarodziejem, przecież on jest tylko nic nieznaczącym Harrym, prawda? Co z tego, że ma wrodzony talent do śmigania na miotle?
A few moments later.
Dasz sobie radę. Ale ja w życiu nie grałem w Quidditcha. Co będzie, jak zrobię z siebie głupka? Nie zrobisz z siebie głupka.
Ja na pewno nie dam sobie rady.
Teraz już nie masz wyjścia.
Nasz Harry wielokrotnie również w trakcie serii filmów twierdził, że on nie zasługuje na to, żeby być chociażby wybrańcem, a jego sukcesy to praktycznie w większej części jedynie efekt farta.
Czy to prawda, że umiesz wyczarować Patronusa?
Sama widziałam.
Super, Harry. To niełatwa sztuka.
I zabił bazyliszka. Tym mieczem z gabinetu Dumbledora.
To prawda.
Na trzecim roku załatwił tysiące dementorów.
Słuchajcie, to wygląda świetnie, jak się o tym opowiada, ale ja w większości przypadków miałem szczęście.
On nie chce się przechwalać.
Nie, Hermiona, to nieprawda.
Myślę, że w kontekście trudnego dzieciństwa Harry'ego warto również zwrócić uwagę na jego reakcję na przemoc, której doświadczył już jako nastolatek ze strony mojej ulubionej postaci wszechczasów, a mianowicie Dolores Umbridge. O Boże, przysięgam, nie ma gorszego vilana niż Dolores Umbridge. To ja już chyba nawet Voldemorta lubiłam bardziej niż tą różową ropuchę. W każdym razie, czy pamiętacie scenę, w której nasza droga Dolores kazała pisać Harry'emu zdanie „nie będę opowiadał kłamstw” specjalnym piórem, które wycinało krwawiącą ranę na dłoni osoby, która nim pisała? No to zwróćcie uwagę, że Harry pomimo iż no, został skrzywdzony przez ciało pedagogiczne szkoły, nie chciał mimo to nikogo o tym zajściu informować, ani Dumbledora, ani swoich przyjaciół. Kiedy Hermiona przyłapała go na tym, że coś znajduje się na jego dłoni, oczywiście honorowo i odważnie stwierdził oficjalnie, że
Co ci jest w rękę?
Nic takiego.
Powiedz Dumbledorowi.
Nie.
Jakby rodzice się o tym dowiedzieli.
Akurat tak się składa, że nie mam rodziców.
Harry, musisz to zgłosić. To przecież proste, ona cię...
Nie, nic z tego. Nic nie rozumiesz.
Jednak gdybyśmy mieli okazję zaprosić tego naszego filmowego Harry Potter na przysłowiową kozetkę, warto byłoby pokopać trochę głębiej i zadać mu to jedne słynne pytanie.
Dlaczego?
Dlaczego nie chciał powiedzieć nikomu o tym, co zrobiła mu Umbridge? Dlaczego uznał, że po prostu dużo lepiej będzie to przemilczeć, przeczekać i po prostu przetrwać? Być może w trakcie takiego wywiadu dowiedzielibyśmy się, że za jego milczeniem nie stała ani odwaga czy duma, jak sam mógł to sobie racjonalizować, lecz mechanizm obronny ukształtowany przez lata życia w przemocowym środowisku. Bo widzicie, moje drogie lożki i lożkowie, dla kogoś, kto od najmłodszych lat doświadczał przemocy i zaniedbania, jak nasz Harry, przemoc w pewnym momencie może stać się czymś naturalnym. Taka osoba uczy się, że w zasadzie nie warto się skarżyć, bo i tak przecież nikt nie zareaguje i nic się nie zmieni. W końcu przez całe dzieciństwo, gdy działa mu się krzywda, nikt nigdy nie stanął w jego obronie. Z psychologicznej perspektywy możemy mówić tu o prawdopodobieństwie rozwinięcia się takiego zjawiska, które nazywamy wyuczoną bezradnością. Wyuczona bezradność to stan, w którym człowiek przestaje wierzyć, że ma wpływ na swoje życie czy otaczające go sytuację, nawet jeśli obiektywnie mógłby coś zmienić. Jest to taki mechanizm, który może rozwinąć się w sytuacji, kiedy my będziemy doświadczać jakiejś niesprawiedliwości, jakiejś krzywdy czy odrzucenia. Nikt nam po prostu nie przyjdzie z pomocą. Z czasem osoba z podobnymi doświadczeniami uczy się, że nie ma sensu ani próbować, ani prosić, ani reagować, bo i tak nic się nie zmieni. Nasz Harry w dzieciństwie nauczył się, że jeżeli chodzi o przemoc, no to musi po prostu radzić sobie chłopak sam. A jeżeli jakaś kara fizyczna boli, to trzeba po prostu to przetrwać po cichu. I czy dokładnie tak było w jego przypadku? Tego nie wiemy, to są jedynie nasze hipotezy, które w idealnym świecie zweryfikowalibyśmy jakimś pogłębionym, dobrym wywiadem psychologicznym, ale że jesteśmy na YouTubie, a nie w gabinecie psychologicznym czy terapeutycznym i Harry nigdy nam nie odpowie, to możemy śmiało lecieć dalej. Presja, trauma i syndrom ratownika. Nasz główny bohater, gdy tylko trafił do świata czarodziejów, bardzo szybko z bycia nikim ewoluował do rangi bycia naprawdę kimś. Jeszcze wczoraj był zwykłym chłopakiem z komórki pod schodami na Privet Drive cztery, a dziś? Dziś cały magiczny świat zna jego imię.
Na mą duszę! To Harry Potter!
Harry P- Potter! Zaszczyt to poznać cię wreszcie.
O, widziałeś?
Wrócił pan, panie Potter! Witamy!
Doris Crockford, panie Potter. Aż trudno uwierzyć, że wreszcie pana widzę.
Inne dzieciaki wpatrują się w niego jak w legendę.
Cześć, Harry! Colin Creevey! Jestem w Gryffindorze! To... to prawda? Słuchaj, ty na serio masz ten... ten... Co? Znak.
Paczka dla pana Weasleya.
O, dzięki, Nigel.
Nie, nie teraz, Nigel. Nie teraz. No co? Obiecałem mu autograf Harry'ego.
Bo Harry nie był po prostu kolejnym nowym uczniem w Hogwarcie. On był chłopcem, który przeżył. Dzieckiem, które w tajemniczy sposób przeżyło atak najpotężniejszego czarnoksiężnika w historii. W oczach czarodziejskiego świata on był symbolem nadziei, zwycięstwa i niezwykle wielkiej magicznej mocy. No dobra, ale w takim wypadku aż samo nasuwa się pytanie, co taki kult jednostki może zrobić z głową dziecka, które nigdy wcześniej nie zaznało miłości, bliskości, ani nawet poczucia bezpieczeństwa. Bo widzicie, takie otrzymanie z dnia na dzień łatki magicznego celebryty, bohatera, wybrańca czy symbolu nadziei to nie tylko zaszczyt, ale przede wszystkim wyzwanie, które dla kogoś z taką trudną historią, jaką przeżył Harry, może stać się żyznym gruntem do wykiełkowania chronicznego poczucia presji. No bo skoro masz jedenaście lat i wszyscy wierzą, że jesteś kimś aż tak wyjątkowym, no to istnieje spora szansa, że będziesz chciał sprostać tym oczekiwaniom. Ale co więcej, skoro Hogwart i przyjaciele stali się dla Harry'ego substytutem rodziny, tej, której nigdy nie miał,
Harry Potter obieca, że nie wróci więcej do szkoły. Nie chcę, Hogwart to mój dom.
a jednocześnie zaczęli oni zaspokajać jego najgłębsze potrzeby, takie jak potrzeba bezpieczeństwa, przynależności, akceptacji. Ta presja, by być wystarczająco dobrym dla tego świata, mogła przybrać jeszcze większe rozmiary. Wiecie, coś na zasadzie:
Kurde, nie mogę ich zawieść, bo jeśli okaże się, że nie jestem aż tak wyjątkowy, jak myślą, Boże, znowu skończę jak popychadło w domu Dursleyów.
a to zaś może podpowiadać nam, dlaczego Harry tak często rzucał się w wir niebezpieczeństw. Dlaczego ratowanie innych wielokrotnie stawało się dla niego ważniejsze niż jego własne zdrowie czy nawet życie. Bo widzicie, moje drogie lożki i lożkowie, nasz Harry bowiem w gruncie rzeczy wielokrotnie mógł ratować nie tylko innych, ale i samego siebie. Poprzez swoją odwagę, bohaterstwo czy poświęcenie poniekąd udowadniał światu, a przy okazji pewnie bardziej jeszcze samemu sobie, że naprawdę jest kimś wyjątkowym, że on zasługuje na bycie tym chłopcem, który przeżył, na bycie tym wybrańcem. Bo pod tą pozorną odwagą i nieustanną gotowością do poświęceń mogła po prostu kryć się taka nieuzdrowiona potrzeba ciągłego potwierdzania własnej wartości, właśnie przez to narażanie się i ratowanie innych. I jest to po prostu wręcz, moje drogie lożki i lożkowie, książkowy przykład tak zwanego zachowania kompensacyjnego. Zachowania kompensacyjne to działania, które podejmujemy często nieświadomie po to, aby zrekompensować sobie jakieś brakujące potrzeby, emocjonalne deficyty czy trudne doświadczenia. Ale co warto zaznaczyć, to fakt, że jest to zjawisko niezwykle powszechne i wyjątkowo w tym kontekście nasz Harry Potter nie jest nikim wyjątkowym. Po prostu wiecie, osoby, które w dzieciństwie nie zaznały poczucia bezpieczeństwa, bliskości, czy takiej, wiecie, bezwarunkowej akceptacji, bardzo często rozwijają w sobie coś takiego, co roboczo nazywa się syndromem ratownika. I ten syndrom ratownika to w takim dużym skrócie jest to takie przekonanie, że wartość nas samych zależy od tego, czy my po prostu będziemy pomagać innym. Nawet wtedy, gdy oznacza to rezygnację ze swoich własnych potrzeb, takie osoby pomagają, bo podświadomie boją się, że przestaną być kochane, jeśli przestaną być użyteczne. Historia i bagaż emocjonalny Harry'ego pchały zatem go w stronę tych niebezpiecznych sytuacji. A te stety, niestety niebezpieczne sytuacje bardzo często dorzucały również swoje trzy grosze do nadbudowywania kolejnych i kolejnych warstw jego traum. Pierwszy lepszy przykład z brzegu, wiecie, jak chociażby wtedy, gdy uratowanie przez naszego bohatera Cedrika wywołało efekt motyla, który finalnie skończył się śmiercią młodego chłopaka.
Kim jesteś i czego chcesz?
Zabij niepotrzebnego.
Nikogo raczej z Was po drugiej stronie internetów nie zaskoczę, jeśli powiem, że bycie świadkiem morderstwa mogło odcisnąć piętno na psychice tego naszego Harry'ego. Zatem koszmary związane ze śmiercią Cedrika, jakieś flashbacki, nadmierna czujność, to wszystko to są klasyczne objawy, które mogą wskazywać na rozwinięcie się u naszego głównego bohatera zespołu stresu pourazowego. Co więcej, te objawy były na tyle widoczne, że nawet jego słodki, empatyczny kuzyn Dudziaczek potrafił wytknąć mu je podczas jednej z ich słownych potyczek.
A kto każdej nocy jęczy ze strachu? Nie zabijaj Cedrika! Co to za Cedric, twój chłopak?
A skoro nawet Mugol z empatią poniżej poziomu morza był w stanie zauważyć, że coś jest nie tak, to śmiało można założyć, że objawy tego stresu pourazowego mogły być silnie obecne w codzienności Harry'ego. W kontekście wątku Cedrika myślę, że warto również wspomnieć o tak roboczo nazywanym zespole Ocalonego. I nie, nie jest to żadna undergroundowa kapela. <laughs> A jest to jedno z trudniejszych do udźwignięcia doświadczeń psychicznych, jakie mogą pojawić się u osób, które przeżyły traumatyczne wydarzenie, w którym inni zginęli. Zdarza się bowiem, że chociaż tak wiecie, obiektywnie rzecz ujmując, te osoby oczywiście no, nie ponoszą winy za śmierć drugiego człowieka, czują się one w pewnym stopniu za tą tragedię odpowiedzialne. Trochę tak jakby prześladowały ich wyrzuty sumienia, że to spotkało kogoś innego, a nie ich samych. No i cóż, moje drogie lożki i lożkowie, mam nadzieję, że następnym razem, gdy oddacie się radosnemu maratonowi Harry'ego Pottera, będziecie mogli już sami wyłapywać te wszystkie psychologiczne smaczki i zależności, o których sobie dzisiaj pogadaliśmy. Dajcie koniecznie znać, czy chcielibyście, żebym przygotowała taką analizę Rona albo może Hermiony. A jeśli jeszcze nie widzieliście, to na tym kanale czekają również na Was filmy z podobną analizą Draco Malfoya oraz Severusa Snape'a. No i pamiętajcie, że nadal możecie Zgarnąć sobie złotomyślnik za darmożkę. Wiadomo, że za darmożkę to uczciwa cena. Wystarczy, że wymyślicie jakieś zaklęcie na zdrowie psychiczne, napiszecie, na co ono ma pomagać, a ja z Waldemarem wybierzemy szczęśliwego zwycięzcę. A jeżeli nie chce wam się rozpisywać, zawsze możecie napisać koniec psot w komentarzu dla zasięgu. No i co, widzimy się w kolejnym filmiku bez soski!